Zachowujemy się absolutnie reaktywnie, to znaczy tak, my szanujemy to, co oni mówią, my szanujemy, tak. Kiedy oni śpiewają, natomiast przepraszam bardzo, dlaczego oni do jasnej cholery nie mają uszanować wtedy, kiedy my to zrobimy? Co oni wymyślą, nie wiadomo.
Cały czas coś wymyślają, a my się liczymy z każdym, z tym, żeby broń Boże nikogo nie urazić.
Nie, chodzi o styl i chodzi o to, jak nas ludzie odbierają.
No to dobrze.
Tutaj wasza miesięcznica się odbywała, odbywa i pojawiła się demonstracja obok.
Ona się pojawia już od marca.
W marcu, tak?
Tak, i od marca y, ta demonstracja się coraz bardziej zbliża i my rozumiemy, że jest taka ustawa, z której wynika możliwość tego, żeby demonstrowali. Nie mamy nic przeciwko temu, żeby demonstrowali. Uważam, że to jest właśnie najlepszy przykład tego, że jest w Polsce demokracja.
Na lewo mówię. Mamy, ale my mamy.
Dobry Państwu. Proszę do... Przepraszam bardzo, nie chcę Państwu przerywać modlitw, nie będziemy tego robić. Natomiast chcę powiedzieć, zanim zaczniecie się modlić na, za nawrócenie naszych zdradzieckich dusz, że te modlitwy nas obrażają podwójnie.
O zabranie głosu prosimy prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Ci ludzie są poza Polską, poza polską kulturą, poza polską kulturą. Ale damy sobie z nimi radę.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy za obecność na mszy świętej, na Marszu Pamięci, na Apelu Pamięci. Bardzo dziękujemy panu prezesowi, parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości.
My również dziękujemy wszystkim tutaj zgromadzonym. Jak zapowiadaliśmy miesiąc temu, będziemy tu stali każdego miesiąca! I każdego miesiąca będziecie patrzeć prawdzie w oczy!
Targowi, ty Polak jesteś, jaki ty Polak?
Gnoje, gnoje! Czerwone gnoje! Czerwone gnoje! Ilu was? Raz!
Prezesie Kaczyński, jeszcze jedno ogłoszenie parafialne na dzisiaj.